Porozmawiajmy dziś o tym, że wszystko jest liczbą, czyli sprawdźmy, czy Jacek Kurzątkowski uważa, że widzowie jego kanału to idioci. Dziś na stronie społeczności kanału Jak to ogarnąć Jacek Kurzątkowski umieścił wpis o treści. Drodzy widzowie, miło mi poinformować Was, że Socialblade zwiększył właśnie ranking Jak to ogarnąć z B na B plus, a jest to bardzo wysoka nota. W ten sposób prześcignęliśmy wiele kanałów długo działających na polskim YouTubie. Niektóre z nich były na samym początku dla mnie inspiracją. W tym momencie kanał Jak to ogarnąć notuje ponad sto tysięcy wyświetleń w ciągu doby. Ten sukces jest możliwy tylko dzięki Wam. Nie mam czasu na przeprowadzenie szczegółowej analizy. Inspiracją dla mojego krótkiego materiału jest wpis pod tym postem. Internauta napisał: to płytkie mierzyć popularność rankingami YouTube'a, omijając niewygodne komentarze. Jacek Kurzątkowski odpowiedział: wszystko jest liczbą, Pitagoras. Spójrzmy więc na liczby. Ilość wyświetleń filmu. Czy pamiętamy, dlaczego subskrypcje są sikaczem YouTube'a?
Subskrypcje, tak zwane suby, są kompletnie bez znaczenia. Powtórzę to raz jeszcze. Subskrypcje, suby, ten parametr, o który tak bardzo internauci walczą, jest kompletnie bez znaczenia. Kiedyś sporo żeglowałem i wiem, że chodzenie po cudzych łajbach nie jest w dobrym tonie, dlatego przysiadłem sobie na kei, tak żebyście mieli ten piękny widok z tyłu. No dobrze, skąd ja to wszystko wiem? Otóż pytanie jest takie, jaki procent subskrybentów ogląda filmy? Okazuje się, że na przykładzie bardzo wielu kanałów i bardzo wielu filmów można stwierdzić, że to jest około dziesięć procent. Czy wiecie, jak nazywa się wino, które ma dziesięć procent? Nazywa się sikacz. W związku z tym subskrypcje to jest sikacz YouTube'a.
Czyli dziesięć procent subskrybentów kanału ogląda film na nim opublikowany. Czy ktoś wie, jak to się stało, że siedem z dwudziestu ostatnio opublikowanych na kanale Jak to ogarnąć filmów nie przekroczyło progu dwudziestu tysięcy wyświetleń, co oznacza, że nie oglądał ich nawet co dziesiąty subskrybent tego kanału? Pomijam oczywiście fakt, że część wyświetleń pochodzi na pewno od osób, które nie subskrybują kanału. Powiecie mi, okej, ale nie jest istotna ilość wyświetleń pojedynczego filmu, a ilość wyświetleń całego kanału. W ciągu ostatnich czterech tygodni dzienna ilość wyświetleń kanału wahała się od sześćdziesięciu czterech tysięcy w dniu dwudziestego trzeciego sierpnia do stu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy w dniu pierwszego września. Średnio sto czternaście tysięcy. Czy mamy z czym to porównać? Wypowiedź Jacka Kurzątkowskiego z trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego roku.
Miałem nie mówić. To moi moderatorzy mówią, Jacek, nie mów o wyświetleniach, to robisz błąd, kiedy mówisz o wyświetleniach, ale ja chcę mówić o wyświetleniach. Ja chcę wam powiedzieć, że od trzydziestu dni? Każdego dnia mój kanał jest, jest wyświetlany sto tysięcy razy. W piku było to sto trzydzieści pięć tysięcy przez dwa dni. Czasami jest dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy, ale średnio jest to sto tysięcy razy.
Co to oznacza? Wyniki oglądalności są w tej chwili porównywalne z tymi, które Jacek Kurzątkowski osiągał na przełomie roku, przy czym zauważyć należy, że w tamtym czasie kanał Jak to ogarnąć miał tylko około czterdziestu czterech tysięcy subskrypcji, czyli ponad czterokrotnie mniej niż obecnie. Inaczej mówiąc, pomimo ponad czterokrotnego wzrostu ilości osób subskrybujących kanał, oglądalność w tej chwili jest na poziomie podobnym do tego, który był na początku roku. Czy to jest naprawdę powód do zadowolenia? Proporcję pomiędzy ilością subskrypcji a ilością wyświetleń kanału sprawdźmy jeszcze w inny sposób. Wypowiedź z sierpnia ubiegłego roku.
A to są naprawdę, na przykład, czy ktoś się zastanawiał, jaka jest proporcja pomiędzy na przykład liczbą subskrypcji a liczbą wyświetleń dziennych. Taki współczynnik, subskrypcja do wyświetleń. Załóżmy, że mamy dziesięć tysięcy subskrypcji. Co to znaczy? Ile z tego wyświetleń powinien robić youtuber dziennie? Jak wam się wydaje? Zastanawiam się inaczej, mianowicie jaką można zrobić liczbę wyświetleń z dziesięciu tysięcy subskrypcji. Nie w tym sensie, że to ci subskrybenci mają nas oglądać, tylko jaka jest moc kanału, do jak, jak, jaki jest, jaka jest możliwość docierania do jak dużej grupy ludzi. Czy ja się wyrażam jasno, czy nie? Otóż kanał może być wyświetlony pięciokrotnie, a nawet dziesięciokrotnie razy więcej. Hmm. Czyli z dziesięciu tysięcy subskrypcji można zrobić pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń każdego dnia. Tak to działa.
W ciągu ostatnich trzydziestu dni ilość wyświetleń kanału Jak to ogarnąć nie przekroczyła dwustu tysięcy dziennie, co oznacza, że jedna subskrypcja nie dała nawet jednego wyświetlenia, a podobno dawała ich Jackowi Kurzątkowskiemu pięć, a nawet dziesięć. I jeszcze jeden komentarz Jacka Kurzątkowskiego. Na kanale Jak to ogarnąć czasem wyświetlane są nawet dwa filmy dziennie.
Tak, no ale właśnie do tego zmierzam, żebyśmy, żeby, żeby youtuber miał takie narzędzie, żeby ocenić, jaki jest jego kanał, bo my tylko oceniamy, ile masz subskrypcji, dziesięć tysięcy, a ja, a ty, no też dziesięć tysięcy.
Mhm.
Okej, ale ile ty sobie robisz wyświetleń? Prawda? Jeżeli ktoś daje film raz na miesiąc, to robi znacznie mniej wyświetleń z tej samej liczby subskrypcji niż ten, który to robi codziennie.
Mhm. No tak.
Czy da się to jakoś podsumować? Jacek Kurzątkowski oczekuje dziś gratulacji, a ponieważ są jego imieniny, postanowiłam życzenie to spełnić. Panie Jacku, gratuluję uporu, z jakim próbuje pan widzów swojego kanału przekonać, że czarne jest białe, ośmieszając tym samym i siebie, i swoich widzów. Na szczęście, podobno wszystko jest liczbą.